Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest to pierwsza analiza, którą wrzucam na YouTube'a, na mój kanał. I tak, mamy dzisiaj za cztery godziny mecz sześć kontra Quit. Oczywiście C I S Racing nie polecam tej ligi do betowania, gdyż można stracić wiele skinów. Ale wiadomo, wszyscy chcą obstawiać, którzy obstawiają, wciągnęli się w to i ja daję analizę tego meczu. Pokażę wam dwa zrzuty. Ostatnie dwa mecze Czech. Grali ze Zbrillo. Zbrillo jest to jedna ze słabszych drużyn. Na Mirage'u przegrali. Zbrillo najlepiej gra Mirage'a. Na Cash wygrali, no i tu się męczyli na Koblu. czternaście jeden jeden czternaście. Widać, że w T T nie potrafili po stronie terrorystów, w ogóle nie mieli atytów. Potrafią tylko po jednej drużynie, po jednej stronie grać. Męczyli się. Myślałem, że ten mecz będzie Czech wygra ten mecz. No ale jednak nie było tak łatwo. Bliski los. Czech sześć to drużyna Kazachów. W Mistrzostwach Europy dobrze sobie radzili, a tam grał Adren jeszcze. Ale pingi też tutaj są ważne. Jak grają z Kazachstanu, mogą mieć pingi około stu. Drugi mecz grali z Moscow pięć i przegrali ten mecz. Moscow pięć nie są wybitną drużyną. C I S Racing. A Quit. Quit co ze Zbrillo też przegrało na Mirage'u. Słabiutki wynik. Jeszcze słabszy. Ale wygrali na Inferno i wygrali na Nuku. Widać, że po obydwu stronach tutaj sobie jakoś radzili. I co? Dlaczego w tym meczu będę polecał co? Low na Quit. Dlaczego? C I S Racing. Rosjanie zadbają pewnie o DDoSy. Tutaj może być, Kazachowie mogą mieć wyższy ping i się może to różnie obrócić. Mo- może Check sześć oczywiście wygrać szybkie dwa zero. Co nie sądzę, może być to długi mecz i Quit może sprawić tutaj niespodziankę, dlatego polecam low. Się nie odpowiadam za wasze skiny. Jeśli chcecie, obstawicie, jeśli nie, to nie. Ale przynajmniej to procent sześćdziesiąt do czterdziestu można było wtedy myśleć. Jeśli nie, lepiej sobie odpuśćcie, nie denerwujcie się. Więc do zobaczenia. Jeśli się podobało, dajcie lajka. Będę nagrywał dalej. Jeśli nie, to nie. Dziękuję.